Jest trzecia dwadzieścia dziewięć nad ranem. Wrocław śpi. Na jednym z osiedli w bloku na Psim Polu świeci się tylko jedno okno. W mieszkaniu leży dwudziestopięcioletnia kobieta. Jej skóra jest już chłodna, ale nikt nie wykonuje masażu serca. Nikt nie próbuje oddechu usta-usta. Za to ktoś trzyma w ręku telefon i pisze es em es. Odezwij się do mnie. Paulina nie żyje.
To S M S do?
Do ojca Dawida Z, chłopaka Pauliny Antczak. Trzecia dwadzieścia dziewięć. Godzina, w której on, jak twierdzi, dopiero się budzi. Ale jest jeszcze jeden problem. Pogotowie zostanie wezwane dopiero po piątej. Między es em esem o jej śmierci a próbą ratunku mija ponad półtorej godziny.
Czyli on ogłasza śmierć, zanim w ogóle przyjadą lekarze?
Dokładnie. A kiedy ratownicy wchodzą do środka, zastają Dawida ubranego, gotowego jak do wyjścia i Paulinę, która od dawna nie żyje. Wtedy policja myślała, że to koniec historii. Nie zauważyli jednego detalu na zdjęciu zrobionym przez swojego własnego technika. Zanim rozłożymy tę noc minuta po minucie, musimy poznać Paulinę. Bo żeby zrozumieć tę sprawę, trzeba zrozumieć, dlaczego wersja upiła się na śmierć nie trzyma się kupy.
Kim była?
PaulinaAntczak, dwadzieścia pięć lat, pochodziła z okolic Kalisza, ale mieszkała we Wrocławiu. Studiowała historię i anglistykę na Uniwersytecie Wrocławskim. Dorabiała, planowała przyszłość. Rodzice Iwona i Kazimierz mówią o niej jako o odpowiedzialnej, konkretnej. Nie piła nałogowo, nie miała chorób serca, nie miała diagnozowanej depresji, nie była w spirali autodestrukcji.
Czyli to nie jest profil typowej oficjalnej wersji. Młoda, imprezowa, przesadziła, serce nie wytrzymało.
Dokładnie, a jednak tak właśnie została opisana w pierwszym śledztwie. W praktyce zbagatelizowano jej śmierć jako pochodną alkoholu i stylu życia. Problem w tym, że badania po sekcji nie wykazały w jej organizmie alkoholu w ogóle. Zero? Zero. A mimo to prokuratura umorzyła sprawę, twierdząc, że nie doszło do przestępstwa. Przenieśmy się do września dwa tysiące czternastego roku. dwudziestoczteroletnia Paulina mieszka z partnerem, Dawidem Z. we Wrocławiu. Według rodziców ich relacja jest trudna. Kłótnie, napięcie, próby rozstania. Paulina podobno mówiła, że chce ten związek zakończyć.
A on?
Według relacji rodziców zazdrosny, kontrolujący. To nie jest obiektywna opinia psychologa, ale to głos ludzi, którzy przez lata obserwowali dynamikę tego związku. Tego dnia Paulina kontaktuje się z rodziną, nic nie zapowiada tragedii. Wieczorem jest w mieszkaniu z Dawidem. Według niego źle się czuje, kładzie się spać, on też idzie spać.
I to jest ta wersja, którą później powtarza w prokuraturze.
Tak, według niego budzi się nad ranem.
Widzi, że Paulina nie żyje. Ale logi telefoniczne malują zupełnie inny obraz. Przed trzecią dwadzieścia dziewięć telefon Dawida jest aktywny. O trzeciej dwadzieścia dziewięć wychodzi ten słynny S M S Paulina nie żyje. I to nie jest początek reakcji. To jest moment, w którym on komunikował już fakt.
A co z wezwaniem pomocy?
Dopiero około piątej z minutami wybiera numer pogotowia. To ponad dziewięćdziesiąt minut później. W tym czasie nie ma żadnych potwierdzonych prób reanimacji. W zamian ktoś korzysta z komputera.
Co na nim robi?
Biegły informatyk, wynajęty później przez rodzinę, ujawnił, że w tym okresie z komputera były usuwane pliki i czyszczona była historia. Innymi słowy, kiedy jedna osoba w tym mieszkaniu umierała, druga nie dzwoniła po karetkę, tylko czyściła cyfrowe ślady. O piątej z minutami w mieszkaniu pojawia się pogotowie. Ratownicy stwierdzają zgon. Paulina nie reaguje, ciało ma cechy dłuższego okresu śmierci niż kilka minut. Przyjeżdża policja, prokurator. I tutaj zaczyna się druga zbrodnia, tym razem na poziomie procedur. Co robią? Przyjmują w zasadzie wersję Dawida. Młoda dziewczyna, problemy, alkohol, prawdopodobnie zapiła się na śmierć. Tak opisuje to później prasa, cytując ustalenia śledczych. Formalnie zgon z przyczyn naturalnych, niewydolność krążeniowo-oddechowa. Zlecają toksykologię? Nie. I to jest klucz. Mimo że z sekcji pobrano wycinki narządów, prokuratura nie zleciła badań toksykologicznych, bo nie widziała takiej potrzeby. W dokumentach przez lata nie ma ani słowa o amiodaronie, ani o innych substancjach psychoaktywnych. Nic.
A przecież nagła śmierć zdrowej dwudziestopięciolatki w domu to powinien być automat, pełna toksykologia.
Dokładnie. Zamiast tego mamy szybkie umorzenie. I jeszcze jeden drobiazg. W protokołach oględziny miejsca zgonu brakuje bardzo ważnego przedmiotu. Wtedy śledczy myśleli, że wszystko się zgadza. Ale na zdjęciach zrobionych przez ich własnego technika czekała bomba, która wybuchnie dopiero po latach. Rodzice Pauliny nie godzą się z wersją zgon naturalny. Przeglądają z ogromną trudnością dokumenty, do których zdobywają dostęp. Dostają też zdjęcia zrobione przez technika kryminalistycznego w mieszkaniu. I co na nich widzą? Na jednym ze zdjęć na półce przy łóżku Pauliny stoi butelka z płynem infuzyjnym. Kroplówka. Ścianki butelki są zaparowane, co sugeruje, że płyn był niedawno w użyciu. Nie jest to stara butelka po czymś, to nie jest alkohol. To sprzęt medyczny, którego normalnie nie trzyma się w mieszkaniach młodych, zdrowych osób.
Czyli wygląda to tak, jakby ktoś jej coś podawał dożylnie.
Taka jest intuicja. Ale najważniejsze pytanie brzmi, co się stało z tą butelką? Bo w spisie dowodów rzeczowych jej nie ma.
Policja jej nie zabezpieczyła?
Nie. Nie ma ani butelki, ani linii dożylnej wśród dowodów. To tak jakby po prostu zniknęła pomiędzy momentem zrobienia zdjęcia, a zamknięciem miejsca zgonu. To pierwszy twardy sygnał dla rodziców, że ktoś albo nieprawdopodobnie zawalił, albo miał interes w tym, żeby tego śladu nie było.
Mijają lata. Sprawa jest umorzona. Rodzice nie odpuszczają, wnoszą prywatny akt oskarżenia przeciwko Dawidowi Z. Zarzucają mu nieumyślne spowodowanie śmierci i nieudzielenie pomocy. Sąd uniewinnia Dawida. Nie ma toksykologii, nie ma kroplówki, nie ma twardego dowodu.
I wtedy decydują się na najbardziej drastyczny krok, jaki rodzic może podjąć.
Tak, po latach walki, odwołań, próśb sami zdobywają zgodę na ekshumację ciała Pauliny. Na własny koszt organizują ekshumację i zlecają badania toksykologiczne fragmentów narządów, które zostały zachowane w bloczkach parafinowych po sekcji.
Czyli coś, czego prokuratura nie zrobiła przez osiem lat.
Dokładnie. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Zakład Medycyny Sądowej w Szczecinie bada te próbki. Wynik? W organizmie Paulinie wykryto trzy substancje. Dwie psychoaktywne, między innymi bardzo silny lek przeciwdepresyjny i substancję działającą podobnie jak kokaina, przyspieszającą pracę serca, oraz jedną kluczową, amiodaron, lek przeciwarytmiczny. Amiodaron, czyli lek stosowany głównie w lecznictwie zamkniętym i ratunkowym, często podawany dożylnie, żeby stabilizować zaburzenia rytmu serca. Ale w wysokich dawkach u osoby bez wskazań może zatrzymać serce. Biegli mówią wprost, przy pośmiertnych stężeniach nieprzekraczających zazwyczaj półtora mikrograma, u Pauliny stężenie wynosiło dwadzieścia do trzydziestu mikrogramów, wielokrotność dawki śmiertelnej.
Czyli to już nie jest lek, który nie zadziałał, tylko trucizna.
Dokładnie tak to określają biegli. Amiodaron w takim stężeniu należy traktować jako truciznę podaną w sposób intencjonalny z udziałem osób trzecich. Innymi słowy, to nie był przypadek. Ktoś podał jej ten lek nie po to, żeby pomóc, ale żeby zaszkodzić. Wracamy więc do pytania, kto był z nią w mieszkaniu, kto mógł podłączyć kroplówkę, kto miał motyw. W nocy z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego września w mieszkaniu według ustaleń śledczych były dwie osoby, Paulina i jej partner Dawid Z. Nikt inny nie miał potwierdzonej fizycznej obecności w tym czasie.
I jak on tłumaczy to wszystko? S M S o trzeciej dwadzieścia dziewięć, brak wezwania pomocy, brak alkoholu, amiodaron.
Jego linia obrony ewoluuje. W różnych etapach postępowania mówił, że spał i obudził się już przy martwej Paulinie, że myślał, że jest pijana, że nie chciał niepokoić nikogo w nocy. Tłumaczył też, że zegar w telefonie mógł wariować. Co do kroplówki, oficjalnie nic o niej nie wie.
A ze strony psychologicznej? Sąsiedzi, znajomi coś mówią?
Z relacji bliskich wynika obraz relacji, w której Paulina miała być coraz bardziej zmęczona. Planowała rozstanie. Rodzice mówią o Dawidzie jako osobie, którą, cytuję, system chroni. Nie są obiektywni, są w żałobie, ale trudno im się dziwić, widząc, jak początkowo potraktowano ich córkę.
I tutaj pojawia się drugi oskarżony. System.
Dokładnie. Błędy prokuratury są wyliczane wprost w mediach. Brak toksykologii, brak zabezpieczenia kroplówki, opieranie się na narracji jednej osoby, szybkie umorzenie. Rodzice mówią, gdyby śledztwo od początku było prowadzone rzetelnie, dziś wiedzielibyśmy, kto zabił Paulinę.
Po wynikach ze Szczecina sprawa nie może być już ignorowana. Biegli zeznają przed sądem, że lek podano za życia, intencjonalnie, w dawce toksycznej, co budzi uzasadnione podejrzenie działania karygodnego osób trzecich. W efekcie wcześniejszy wyrok uniewinniający Dawida Z zostaje uchylony i proces rusza ponownie.
Brzmi jak przełom. System mówi, okej, popełniliśmy błąd, teraz naprawiamy.
W teorii, w praktyce rodzice wciąż mówią o poczuciu ściany. Jedna z rozpraw, na którą jechali z drugiego końca Polski, trwa siedem minut. Odbywają się protesty przed sądem, media opisują ich walkę jako jedenaście lat biegania od drzwi do drzwi.
jedenaście lat, żeby ktoś w ogóle uznał, że ich córka być może nie umarła sobie, tylko została zabita.
Tak. I pamiętaj, wszystko to, co wiemy o amiodaronie, o braku alkoholu, o możliwym podaniu leku dożylnie, wynika z działań rodziców, nie państwa. Oni zapłacili za ekshumację, oni za badania, oni za niezależnych biegłych. Bez nich Paulina byłaby do dziś w statystykach jako zgon naturalny.
Zatrzymajmy się chwilę na tym, co powiedziało ciało Pauliny po ośmiu latach, bo to jest też niesamowite od strony naukowej, że mimo upływu czasu można ustalić tak dużo.
Biegli ze Szczecina pracowali na materiałach zatopionych w parafinie. To standardowa procedura, gdy się przechowuje wycinki narządów. Z tych fragmentów udało się nie tylko wykryć amiodaron, ale też inne substancje psychoaktywne. Co więcej, ślady amiodaronu znaleziono nie tylko w tkankach, ale też w glebie wokół trumny. To pokazuje, jak wysokie było stężenie i jak lek wyciekał z ciała do otoczenia.
Czyli przez lata pod ziemią ciało dosłownie oddawało truciznę.
Tak to opisują eksperci. Profesor medycyny sądowej ze Szczecina mówił wprost, z takim stężeniem amiodaronu po śmierci jeszcze się nie spotkał. To nie jest przypadkowa dawka, to jest dawka, która nie mogła znaleźć się w organizmie Pauliny przy okazji.
A to kolei wraca nas do pytania, skąd w mieszkaniu młodej, zdrowej kobiety wziął się lek, który normalnie podaje się na oddziałach intensywnej terapii?
I tutaj docieramy do bardzo niewygodnego wątku. W przestrzeni medialnej pojawiają się pytania, kto miał dostęp do takiego leku, kto go mógł zdobyć. Amiodaron to nie jest coś, co kupujesz w aptece od tak.
Czy on pracował w ochronie zdrowia, miał znajomych w szpitalach?
Oficjalnie nie ma informacji, by Dawid był lekarzem czy ratownikiem, ale pamiętaj, nie musisz być personelem medycznym, żeby mieć znajomego, który pracuje na oddziale. Wątek źródła leku jest jednym z tych, które przynajmniej publicznie ciągle pozostają bez odpowiedzi. Media cytują tylko ogólnikowo rodziców, sugerujących, że ktoś mu to dał albo ktoś to dla niego zorganizował.
I tu pojawia się kolejna otwarta pętla. Czy mówimy o jednym sprawcy? Czy o kimś, kto dostarczył narzędzie?
Na razie wiemy jedynie, że biegli mówią o udziale osób trzecich. Nie precyzują ilu. To idealny grunt pod teorię, ale my trzymajmy się faktów. Lek był, dawka była toksyczna, lek podano za życia. Reszta to wciąż mrok.
Nie da się opowiadać tej historii bez emocji rodziców. Ich wypowiedzi w mediach są pełne złości, ale też z zimnej determinacji. Mówią, najpierw czuliśmy, potem już wiedzieliśmy, że ktoś ją zabił.
Oni już nie walczą tylko o swoją córkę, prawda?
Dokładnie. Mówią wprost, że robią to też dla innych Paulin, żeby żaden prokurator już nigdy nie odpuścił toksykologii przy nagłej śmierci młodej osoby. Kilkukrotnie podkreślają, że wymiar sprawiedliwości, cytat, zawiódł na całej linii, chroni sprawcę, nie chce się przyznać do błędu.
To jest chyba najtrudniejsze, kiedy musisz stać się ekspertem w dziedzinie medycyny sądowej, toksykologii i prawa, tylko dlatego, że ktoś nie zrobił swojej roboty.
Tak. I to jest też powód, dla którego ta sprawa tak rezonuje w opinii publicznej, bo każdy z nas może sobie wyobrazić, że jego bliska osoba nagle umiera, a jedyne co słyszysz od państwa to tak bywa.
Gdzie jesteśmy dzisiaj, jeśli chodzi o sprawę Pauliny?
Na moment nagrywania tego odcinka po latach umorzeń i uchyleń toczy się kolejny proces przeciwko Dawidowi Z z uwzględnieniem nowych opinii biegłych ze Szczecina. Rodzice chcą zmiany kwalifikacji czynu na zabójstwo, nie tylko nieudzielenie pomocy.
Czyli ta historia wciąż się pisze.
Tak, i to jest może najbardziej bolesne, bo dla rodziców każdy kolejny termin rozprawy to rozdrapywanie rany. A system nadal działa powoli. Jedna z rozpraw, o której mówili w mediach, trwała siedem minut. Oni jechali kilkaset kilometrów, żeby usłyszeć, że przesuwamy na inny termin.
A Paulina w tym czasie leży w grobie z ciałem, które już raz musieli otworzyć, żeby udowodnić to, co powinni byli udowodnić biegli państwowi.
Dokładnie. Ciało, które dosłownie wykrzyczało z ziemi. Byłam otruta. Amiodaron, dawka śmiertelna, brak alkoholu, znikająca kroplówka, nocne czyszczenie komputera, S M S o trzeciej dwadzieścia dziewięć wysłany na półtorej godziny przed wezwaniem pomocy. Każdy z tych elementów osobno może być dziwnym zbiegiem okoliczności. Razem układają się w obraz, który trudno nazwać inaczej niż zbrodnia.
I tu pytanie do was, słuchacze. Co waszym zdaniem wydarzyło się w tym mieszkaniu między trzecią a piątą zero pięć? Czy wierzycie, że to był tylko tragiczny przypadek, czy widzicie w tym rękę człowieka?
A jeśli kiedyś usłyszycie, że ktoś umarł młodo, bo serce nie wytrzymało, zadajcie jedno proste pytanie. Czy ktoś naprawdę sprawdził, dlaczego to serce się zatrzymało?
Dzięki, że byliście z nami w tej historii. Jeśli chcecie, by sprawa Pauliny nie zniknęła w sądowych korytarzach, podajcie ten odcinek dalej. Może ktoś, kto dziś milczy, w końcu zdecyduje się mówić.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku i pamiętajcie, czasem jedyne, co stoi między prawdą a zapamiętnieniem, to upór dwóch zwykłych ludzi, którzy nie zgodzili się na słowo naturalnie.